Cześć. Dzisiaj premiera kopalni diamentów. Zakupiłem dwadzieścia zdrapek za kwotę czterdzieści złotych. Oprócz premiery jeszcze dzisiaj sprawdzimy sobie systemy na numerki parzyste i nieparzyste. Tutaj mam dziesięć zdrapek parzystych o numerach parzystych, a tutaj mam dziesięć zdrapek o numerach nieparzystych. To zabieramy się do drapania. Zacznijmy od parzystych. Na razie diamentu nie widzę. A nie widzę z tego względu, bo go nie ma. I jedna zdrapka z parzystych pusta. Idziemy następną. O! Jest diament. Fajnie. Co tam dalej mamy? Dalej diamenciku nie mamy. Tutaj też nie mamy. Mamy jeden diamencik. Dobrze, odłożymy sobie na bok. Idziemy trzecią zdrapeczkę z parzystych. Nie ma diamenciku, nie ma. Widziałem na Facebooku bardzo dużo zdrapek. Szczęśliwych zdrapek. Wygrywających zdrapek. Ciekawe, czy też ja będę miał tyle tych zdrapek. Tutaj druga zdrapka pusta. Numer dziewięćdziesiąt osiem. Tutaj było dziewięćdziesiąt cztery, teraz mamy stóweczkę. Ostatnia zdrapka z paczki. Diamencik, gdzie jesteś, diamencik? Czyli mamy trzecią zdrapkę pustą z parzystych. Czwarta pusta z parzystych.
O, jest. Jest diamencik. Czy tu będzie jeden? Jeden. Okej, to mamy dwie wygrane i tu mamy cztery puste. Następna. Pusta. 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 I teraz ostatnia zdrapeczka z parzystych numerów. Numer osiem. No dobrze, podsumowanie parzystych numerków. Mamy osiem pustych zdrapeczek i dwie wygrane. Zaraz się przekonamy, ile mamy wygrane. Diamencik nasz kochany, piękny. O, jest dwa złote. Ok. A drugi diamencik ile jest wart? Dwa złote. Czyli jak mamy trzy razy A, to znaczy, że jest dwa złote. Czyli tak, dwadzieścia złotych wydane na te zdrapeczki parzyste, cztery wygrane, szesnaście w plecy. Jedziemy numerki nieparzyste.
No podobno tutaj ma być więcej tych diamentów, tych nieparzystych. Przekonamy się. Pierwsza pusta. Druga pusta. Trzecia pusta. Czwarta pusta. No niesamowite. Pięć pustych pod rząd. Dobra. Czyżby system na nieparzyste dla mnie był złym systemem? No nie wiem. Jeszcze mam nadzieję. Hmm. Gdzie są te diamenty? Wszyscy mają, aby nie ja. W tych nieparzystych. Diament, diament, diament. Trzeba myśleć pozytywnie podobno. Myślę i nic nie wychodzi z tego. Życie.
Diament, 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 diament. Gdzie jest diament? Dobrze. Po raz kolejny nie ma. I ostatnia zdrapeczka tej premiery. No niesamowite, no nie. Numer siedem. Numer pięć. Numer czterdzieści pięć. Numer pięćdziesiąt pięć. Numer sześćdziesiąt jeden. Numer pięćdziesiąt dziewięć. Numer dziewięć. Numer dziewięćdziesiąt dziewięć. Numer dziewięćdziesiąt siedem. Numer dziewięćdziesiąt pięć. dziesięć zdrapek z numerami nieparzystymi. Wszystkie, wszystkie są puściutkie. Tutaj mamy w numerach parzystych. Numer parzysty osiem, czterdzieści sześć, pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia osiem, sześćdziesiąt, sto, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt cztery. Same pustaczki. I tu nasze wygrywające zdrapeczki o numerach dziewięćdziesiąt sześć i sześćdziesiąt dwa. Straciłem na premierę czterdzieści złotych. Wygrałem cztery. Na minusie jestem trzydzieści sześć złotych. Dzięki za uwagę. Na razie.